Ja tu chciałbym się odnieść do takiego jednego tekstu, do takiego jednego filmiku, który znalazłem na Facebooku. Otworzyłem Facebooka i wyskoczył mi taki filmik i pod nim taka przestroga. To jest filmik Jakuba Kamińskiego. Kto wie, kim jest ten człowiek, ten wie. Bez wątpienia on miał spotkanie z Bogiem, Bóg go uzdrowił, Bóg i jego działanie całe było opisane w książce Jakuba Kamińskiego pod tytułem Prawdziwe Zwycięstwo. Czytałem tę książkę, jest to fajna książka. I być może teraz Jakub Kamiński po tych kilku latach może troszkę bardziej się zapatruje na taką strefę cielesną życia, jednakże jego misja na tyle, na ile ją znam, bo nie znam jej całkowicie, jednak czasami oglądam jego filmiki i z wieloma się po prostu zgadzam. Jednakże Kuba używa takiego języka bardzo bezpośredniego i bardzo nowoczesnego, a ludzie, jak na złość, głównie dla nich, chwytają go za te słowa, kiedy jego słowa są inne aniżeli te, które są w Biblii, wówczas pojawia się problem. Tyle tylko, że problem mają właśnie ci ludzie, którzy próbują znaleźć w misji Jakuba Kamińskiego, w ogóle w całym jego życiu, coś, co jest przeciwne Biblii, coś, co się nie zgadza z Bożym Słowem, coś, czego Bóg nie mówił, a co rzekomo miałby głosić Jakub. I takie wrażenie mam, że ci ludzie po prostu tak by szukali takiego haczyka na Jakuba, ażeby go po prostu sądzić, osądzać i może niektórzy go potępiają, bo jak widzę po komentarzach i po odpowiedziach na jakieś tam filmiki, ludzie właśnie go potępiają ze względu na to, że ktoś tam się dopatruje jakiegoś okultyzmu czy jakiegoś szamanizmu. I tak właśnie dzisiejszy właśnie artykuł, który znalazłem pod takim filmikiem, zresztą jest ten filmik również na YouTubie, nie tylko na Facebooku, ale na YouTubie też. I tam Jakub Kamiński wypowiada się o działaniu Boga w jego życiu i jak Bóg pracuje w jego życiu i jak mu daje to, o co ten go prosi. Tylko że Jakub używa takich słów jak prawo przyciągania, wizualizacja i ludzie tutaj na Facebooku właśnie ze względu na te słowa, jakie wypowiedział Jakub Kamiński, próbują go właśnie, nawet to robią, osądzać i starają się Jakubowi przypisać szamanizm albo okultyzm, nie wiem, może niektórzy nawet i satanizm. I ja ten jeden z tych filmików obejrzałem teraz, gdzie Jakub mówi o prawie przyciągania i wizualizacji i ja tam nie dostrzegam niczego złego, niczego zwodniczego. A to dlatego, że to są terminy, może jeśli chodzi o same słowa, to w Biblii takie słowa nie padają, ale w Biblii są zasady działania tego, o czym mówi Jakub Kamiński. Jakub nazywa to wizualizacją, nazywa to prawem przyciągania, a może nawet używa również pojęcia karma.
Jednakże to wszystko, o czym mówimy dzisiaj i o czym mówią różne inne religie, jak religia pochodząca z Indii. Hindusi tak mówią, używają właśnie tych nowoczesnych słów, jednakże to wszystko jest zapisane w Biblii. Dziwne? Więc ja bym proponował, ażeby ci ludzie, którzy tak krytykują Jakuba Kamińskiego i wręcz go osądzają, ażeby zaglądnęli jeszcze raz do Biblii, czy to, o czym mówi Jakub, on używa takich właśnie słów, które padają w hinduizmie na przykład, ale co z tego, kiedy zasady działania są takie same, jakie opisane są w Biblii. Ja to zaraz udowodnię, bo Jakub gdzieś tam prosił Pana o to, ażeby mu pobłogosławił go pieniędzmi, bo tam po prostu miał jakieś braki, było mu potrzebne nawet nie wiem do czego, ale nieważne, potrzebował pieniędzy, potrzebował błogosławieństwa. I ktoś pewnie wydaje się mu, że Jakub modlił się do pieniędzy, czy nie wiadomo jak, bo niestety takie wspólnoty na Facebooku również są, na przykład Kościół Mocy, Kościół Mocy to się nazywa, i tam ludzie byli na początku, współpracowali z Bogiem, byli widać namaszczeni całkiem nieźle, ale teraz poszli jak gdyby w inną stronę. Teraz modlą się tylko rzeczy materialne, modlą się tylko błogosławieństwo pieniężne, modlą się tylko o to, co jest tu na ziemi, a ja sam zauważyłem i tutaj jestem tego pewien, że oddalili się od Boga i poszli w inną stronę. No ale wróćmy do Jakuba Kamińskiego. Odnośnie tego, że zarzuca się mu, że on używa terminu wizualizacja i tego typu to jest szatanizm, więc proszę mi odpowiedzieć na pytanie, w jaki sposób, jeżeli ktoś chce od Boga coś otrzymać, prosi go o coś, w jaki sposób chce to otrzymać, nie wiedząc w ogóle, o co prosi tak naprawdę, bo wizualizacja to jest nic innego jak wyobrażanie sobie tego, o co człowiek prosi, czy tego, jakby to poprawiło jego życie, gdyby coś już otrzymał. Nieważne co, bo przecież nie wiem, o co ktokolwiek inny może prosić, ale to jest po prostu praca z wyobraźnią i to bardzo wzmacnia jego wiarę. Na dowód tego podam jeden przykład z Księgi Przysłów z 23 rozdziału 7 wersetu. Czytam z UBG. Bo jak myśli w swoim sercu, taki on jest. Więc tutaj te słowa, które Jakub nazywa prawem przyciągania, wyjaśniają w jasny sposób, że jak człowiek myśli w swoim sercu, a myślenie w swoim sercu jest to tożsame z wiarą, czyli w co człowiek wierzy, taki jest. I właśnie człowiek będzie przyciągał to, w co wierzy i czego chce. Przecież my wszyscy zostaliśmy stworzeni na wzór i na podobieństwo Boga. I chyba wszyscy wiemy, jak działa wiara, bo wiarę można rozumieć też na sposób techniczny. W 11 rozdziale listu do Hebrajczyków pisze tak. Wiara zaś jest poręką tych dóbr, których się spodziewamy, dowodem tych rzeczywistości, których nie widzimy. Tak więc, jeżeli Jakub spodziewał się otrzymać od Boga tam na przykład jakieś błogosławieństwo pieniężne czy cokolwiek innego, to on je od Boga otrzymał, jeśli w to uwierzył. I to jest właśnie prosta sprawa, krótka piłka. I ja widziałem filmik z Jakubem Kamińskim, gdzie on mówił do Boga, że chciałby od niego dostać jakieś błogosławieństwo finansowe. I jako że Jakub głęboko wierzy w Boga, w jego moc, jego siłę, w to, że on jest przy nim i w to, że Bóg chce mu pomóc, to tak się właśnie stało, co de facto Jakub opisuje w praktyce. Mówi od początku do końca, jak rozpoczął i jak to się skończyło jego błogosławieństwem finansowym. I to już na pewno nie jest żaden szamanizm, żaden New Age, mimo że tak się może wydawać, ale nie jest, przecież to jest potwierdzone wszystko Biblią, że tak właśnie działa relacja między człowiekiem a Bogiem. Na dowód tego podam tutaj fragment z Ewangelii według Marka z 11 rozdziału, z wersetów od 23 do 25. Zaprawdę powiadam wam, to mówił Jezus, kto powie tej górze, podnieś się i rzuć się w morze, a nie wątpi w duszy, lecz wierzy, że spełni się to, co mówi, tak mu się stanie. Dlatego powiadam wam, wszystko, o co w modlitwie prosicie, stanie się wam, tylko wierzcie, że otrzymacie. A kiedy stajecie do modlitwy, przebaczajcie, jeśli macie co przeciw komu, aby także Ojciec wasz, który jest w niebie, przebaczył wam wykroczenia wasze. I ten fragment, on mówi bardzo wiele o tym rzekomym prawie przyciągania, o którym mówi Jakub Kamiński. Przecież górą jest nie tylko góra fizyczna, chociaż też może być, ale górą jest na przykład brak pieniędzy, z czym właśnie sobie sami nie możemy poradzić. Górą może być góra różnych innych nieszczęść. Wszystkie przeciwności, jakie człowiek ma, to są właśnie te jego góry. I jeżeli ktoś będzie w wierze mówił do tej góry, no to uzyska wszystko. I to dostaje od Boga, no bo to się znikąd przecież nie bierze. I tak jak na końcu tego fragmentu, że należy przebaczyć, jeśli mamy co przeciw komu. Tak, bo jeżeli my nie przebaczymy komukolwiek, do kogo żywimy jakąś urazę na przykład, to wtedy Bóg raczej nam nic nie da, bo przebaczenie otwiera drogę do tego, ażeby nasza relacja z Bogiem przebiegała w niezachwiany sposób i nie była niczym zakłócona. I te słowa Pana Jezusa można łatwo porównać z słowami z listu do Rzymian z 4 rozdziału 16 wersetu. Jest napisane tak, tu przeczytam z uwspółcześnionej Biblii Gdańskiej. Jak jest napisane, ustanowiłem Cię ojcem wielu narodów, przed Bogiem, któremu uwierzył, który ożywia umarłych i przywołuje te rzeczy, których nie ma, tak jakby były.
Tu jest mowa o Abrahamie, ale Bóg do życia przywołuje rzeczy martwe i rzeczy tych, których nie ma. A jako że my jesteśmy stworzeni na Boży obraz i podobieństwo, jako nowonarodzone dzieci Boże, też mamy pewną siłę w naszych słowach. To nie chodzi o to, że my mamy jakąś siłę tworzenia, bo tworzy tylko Bóg, ale jeżeli jesteśmy jednomyślni i nasza wola jest zgodna z Bożą wolą, to Bóg stworzy dla nas to, o co Go prosimy. I to też jest zgodne z tym, co mówi Jakub Kamiński. Nie ma tutaj co się doszukiwać jakiegoś szamanizmu, czy nawet satanizmu, czy jakiegoś New Age. To jest normalna kalkulacja. Tak mówi Biblia przecież. Ona nie używa może słów wizualizacja, słowa nawet karma, ale to już jest nasz ludzki pomysł na znalezienie właśnie takich określeń, które najbardziej pasują do naszego języka. No to dobrze. W takim razie niech sobie każdy odpowie, czym jest karma. Takie słowo karma, karma, karma bez przerwy się przewija, czy w mediach społecznościowych, czy w jakimkolwiek innym miejscu na stronie, czy ludzie na przykład często sobie tak mówią, że coś się komuś przydarzyło, bo to jest karma, coś się stało lepszego, jakaś karma na dobre, coś stało się na źle, to jest też jakaś karma. A karma to jest nic innego jak po prostu Boży sąd. Jest to efekt i doświadczenie w praktyce tego, o czym mówił Bóg, czyli po prostu siania i zbierania. Bo co człowiek będzie siał, to i będzie zbierał. Tak powiedział przecież Pan Jezus. Jeżeli ktoś sieje coś złego, coś na przykład ktoś złorzeczy jakiejś innej osobie, czy ktoś robi na źle dla innej osoby, to później za jakiś czas, bo to nie musi być nagle, nie musi być od razu, za jakiś czas doświadcza owoców tego, co właśnie siał. Doświadcza nieszczęścia, jeżeli komuś życzył źle, to doświadcza nieszczęścia dla samego siebie, a jeżeli życzył komuś coś dobrego, to również doświadcza pozytywnych błogosławieństw. I to oczywiście wszystko daje Bóg, bo On jest sędzią, a my ludzie nie mamy zdolności tworzenia, czy dobrego, czy złego. Co najwyżej możemy sprowokować Boga do tego, aby tworzył to, o co go prosimy. Także ja tutaj tylko chcę uporządkować słownictwo, którego używa Jakub Kamiński, bo to jest słownictwo nowoczesne, słownictwo młodego człowieka, a ludzie, którzy trzymają się tylko kurczowo języka, którego używa Biblia, no mogą, tak jak na przykład teraz to się dzieje, no zostać niestety zniesmaczeni. Ale ja w języku Jakuba Kamińskiego, na tyle co go znam, na tyle co słuchałem jego wypowiedzi na różnych kanałach, w różnych jego filmikach, czy nawet w książce, którą kiedyś tam wydał, to ja tutaj się musiałbym naposiłkować i celowo próbować doszukiwać się jakiegoś zwiedzenia, ażeby później Jakubowi go przypisać, ale tego akurat nie widzę. Więc ja zamiast sądzić kogoś, to wypadałoby, ażeby Język Jakuba Kamińskiego uporządkować, tak, i zobaczyć, że on jednak pasuje do Biblii, bo prawo przyciągania jest to po prostu odpowiedź na to, w co wierzymy. Jeżeli ktoś wierzy w coś złego albo i dobrego, nieważne, i o tym myśli i to czyni, to w odpowiedzi właśnie będzie miał właśnie to. Jeżeli chodzi o wizualizację, no to jest po prostu praca z wyobraźnią, bo po to dostaliśmy wyobraźnię, aby z jej korzystać. Przecież jeżeli chcemy jakieś błogosławieństwo od Boga uzyskać, to w jaki sposób to może do nas szybko przyjść, jeżeli nie będziemy nawet myśleć o tym? Przecież jeżeli ktoś chce mieć jakieś lepsze życie, lepsze zdrowie i w ogóle, to jeżeli nie będzie o tym myślał, jeżeli nie będzie siebie widział w wyobraźni, że jest taki, jakim chce być, no to w jaki sposób ma to do niego przyjść? Przecież każdy jakiekolwiek błogosławieństwo chciałby do Boga otrzymać, no to on w wyobraźni, czy nawet chce, czy tego nie chce, on widzi siebie, jaki by był po otrzymaniu tego błogosławieństwa, czy widzi siebie, jakby to zmieniło jego życie, czy drogę do tego błogosławieństwa. Zresztą to się dzieje nawet samo z siebie i nie trzeba zbyt wiele wysiłku, ażeby widzieć siebie po otrzymaniu tego błogosławieństwa. I to jest właśnie ta wizualizacja, o której mówi Jakub Kamiński. Dlatego nie popadajmy w skrajności i nie doszukujmy się jakiegoś zwiedzenia, jakiegoś działania złych duchów, czy może New Age, czy może Reiki, czy nie wiadomo. Ja nawet sam nie wiem, jest mnóstwo technik takich typowo przyziemnych i rzeczywiście bezbożnych, technik nawet satanistycznych, których używać nie wolno. Oczywiście, że nie. Ale tutaj w wymowie Jakuba Kamińskiego ja nie dostrzegłem tutaj niczego zwodniczego. Owszem, może on w innych filmikach coś mówi, co nie jest w porządku do końca. No nie wiem, ja wszystkich jego filmików nie oglądam, jednakże tutaj, gdy ktoś przestrzega przed tym, że Jakub użył jakiegoś słowa, którego nie ma w Biblii i to słowo używają również inne religie, czy to muzułmanie, czy Hindusi, to od razu to musi być złe, bo trzeba wiedzieć, że zarówno zbytnie poświęcanie uwagi diabłu jest złe, jest nie w porządku, jak i ignorowanie jego działania całkowicie, no to fakt. Może Jakub nie jest do końca idealnym człowiekiem, ale w zasadzie nikt nie jest i tak jak powiedziałem wcześniej na początku, są takie kościoły, które faktycznie bardzo daleko odeszły, bo zobaczyły, że Bóg działa w ich życiu i niejako mogą go nawet wykorzystywać ponad to, co faktycznie potrzebują, I rzeczywiście tak się dzieje. Kościół Mocy jest właśnie takim przykładem bardzo wyraźnym tego, że tam zaczęło się dziać naprawdę bardzo źle. I mimo że Bóg działał tam, na 100% On tam działał parę lat temu, to teraz, tak prawdę mówiąc, ja nie wiem, jaki duch tam teraz jest, bo tam bez wątpienia działa jakiś duch, ale czy jest to Duch Święty? Jestem, prawdę mówiąc, osobą, która w to jednak wątpi. Tam Ducha Świętego chyba już nie ma. Kiedyś był na 100% w Kościele Mocy, ale teraz to, co tam się dzieje, co robią ci ludzie, których ja poznałem na samym początku mojej drogi, to dobrze, że Duch Święty odsunął mnie i wręcz odepchnął od tamtych ludzi, bo jednak można bardzo łatwo zauważyć, że jednak tam się dzieje niedobrze. A patrząc na Jakuba Kamińskiego, jest różnica ogromna między nim a Kościołem Mocy. Także może ja wszystkiego nie wiem, ale nie doszukujmy się na siłę jakiegoś działania okultyzmu tylko dlatego, że chłopak używa nowoczesnych słów. Oczywiście, jeżeli odnajdziemy błędy, trzeba o nich mówić, trzeba takich ludzi przestrzegać i napominać ich, bo to jest inna sprawa. Nie można być ślepym, nie można mieć zamkniętych oczu na cudze błędy, ale jeżeli ich tam nie ma, to nie doszukujmy się ich na siłę. Najlepsze, co możemy zrobić dla siebie samych, to mieć z Jezusem jak najlepszą relację, jak najbliższą, jak najbardziej intymną i jak najbardziej zacieśnioną i idźmy tylko za tym, co powiedział Jezus, co jest zapisane w Biblii. Nie wykraczajmy poza nią, bo faktycznie w takich sytuacjach możemy pójść za daleko, tak jak niektóre kościoły, a w tym właśnie Kościół Mocy, i możemy pójść na drogę wręcz zwiedzenia, bo gdzie tylko diabeł zauważy, że się oddalamy od tej prostej bądź co bądź ścieżki, którą wyznaczył Jezus Chrystus, którą wytyczył On, jeżeli będziemy starali się już na własną rękę, nie zważając na głos, na napomnienia Ducha Świętego, będziemy chcieli sami pójść dalej, jakoby może wiemy już tak wiele, że możemy sami i bez żadnych obaw o własny los iść dalej, rzekomo w kierunku Boga chociaż. Jeżeli tak zrobimy, to diabeł nas może dopaść gdzieś w pewnym momencie tej drogi i będzie chciał nas w pewien sposób wyszarpywać z tej drogi. I wtedy możemy, tak jak niektórzy tego doświadczyli na własnej skórze, odejść na bok coraz bardziej i coraz bardziej, aż w końcu diabeł nam wytyczy taką drogę, że my będziemy myśleli, że idziemy za Jezusem, idziemy w Jego kierunku, ale jednak oddalamy się od Niego i w końcu cofniemy się być może nawet całkowicie do tyłu i pójdziemy w inną stronę. I przed tym naprawdę musimy samych siebie przestrzegać, trzymać się tylko Biblii, trzymać się tylko słów Pana Jezusa Bo On jest, On czuwa i On niebawem naprawdę przyjdzie, powróci tutaj po raz kolejny i będzie oczekiwał, że znajdzie tutaj jak najwięcej ludzi, którzy do Niego należą. A ja zauważyłem, że jednak tej wiary, której będzie Pan Jezus szukał, kiedy przyjdzie, to On znajdzie naprawdę bardzo mało, bo czasy się robią coraz gorsze i widać jak na dłoni, że mamy czasu coraz mniej do powrotu Jezusa Chrystusa i raczej bratajmy się jedni z drugimi, aniżeli poszukujmy i doszukujmy się błędów w nauczaniach innych ludzi, bo podziały może się okazać, że sami sobie tworzymy, a z tego nic dobrego nie wyniknie. Ostatecznie z tego nic dobrego nie będzie, będzie coraz więcej tych podziałów i zamiast w kierunku Jezusa, to my ten czas poświęcimy na walkę jedni z drugimi. I może się ostatecznie okazać, że my wszyscy wespół przegapimy czas, kiedy Pan Jezus powróci i ockniemy się wtedy i to będziemy w walce między samymi sobą, że Pan Jezus przyjdzie i jak my się wtedy przed Nim pokażemy. I raczej o tym myślmy, jak o osądzaniu jednych albo drugich. Błogosławię wszystkich, Ewangelist Dawid.